Czas na ostateczne starcie z dodatkiem Prismatic Evolutions, A K A Pryzmatyczne Owulacje, w którym to otworzymy łącznie aż pięćdziesiąt osiem boosterów, aby finalnie wydropić Sunbreona. Tak wiem, zabrakło mi dwóch boosterów do pełnej sześćdziesiątki. Mamy przeróżne produkty do otwarcia, między innymi boostery z trzypaków, poster collection boxy, accessory pouchy czy surprise boxy. Podczas mojej ostatniej batalii z tym dodatkiem otwierałem aż dziesięć booster bundli, skąd wydropił mi między innymi Jolteon E X jako Special Illustration Rare'ka. Ja nazywam się Red z kanału Poke Collectibles, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków podobnego formatu, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz zostawcie komentarz dla zasięgu na dole pod filmikiem. Moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać, let's fucking go! Powiem wam, że troszkę się niecierpliwiłem na ten opening, z tego względu, że otwieramy tutaj produkty, których nie otwierałem wcześniej, między innymi właśnie te Accessory Pouch, Special Collection Boxy oraz taki Surprise Box. Nie mam bladego pojęcia, co tutaj się znajduje, więc e, zaraz sobie to otworzymy i proponuję, że otworzymy sobie właśnie na początku taki Surprise Boxik. Co tu jest w środku? Coś się rusza, więc otwórzmy, moi kochani. A dobra, to się jakoś tak wysuwa i niby to jest taki ich mystery boxik, gdzie tutaj znajduje się nic, prawie że nic w środku. Dobra, albo zostałem oskamowany, albo pudełko po prostu <laughs> jest puste. Nie wiem czemu. Eee, dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy kartę Espeona, to jest z tego co wiem karta promocyjna ze stampem, więc sobie odłożymy to na bok. Mamy cztery boostery, jakieś śmieszne przekładki z ewolucjami. I co? Lecimy. Pierwsze cztery boosterki. Czas. Atak. No, jak poleci nam jakakolwiek S I R-ka, byleby to nie była maska, to będę dzisiaj zadowolony. I niemniej jednak, no Umbreon to jest Umbreon. Ja się ucieszę z każdej ewolucji i już swojego Umbreona jednego mam, ale nie wyciągniętego, więc chciałbym go wyciągnąć sobie ee, z wami wspólnie na tym kanale, tak żeby historycznie się zapisać w ten właśnie moment, bo kupić to wiadomo najłatwiej, ale jednak tutaj takie dropienie takich kart to jest jednak to, co byśmy chcieli widzieć najbardziej. Mamy Umbreona, co prawda holuwa, ale nie poddajemy się, więc wszystko byleby nie maska i najlepiej jakaś ewolucja. Dobra, mamy, słuchajcie, rerkę, tfu, rerkę Pokeball oraz mamy Sylveona, więc technicznie rzecz biorąc na cztery boosterki mamy trzy dropy. Dobra, je sobie tutaj odłożymy, bulk gdzieś na bok. Na drugi ostrzał Mamy Poster Collection, tutaj znajdują się trzy boostery, tak jest, trzy boostery i trzy karty promocyjne. Tego się już sporo w życiu naotwierałem, naprawdę. Dobra, misie kolorowe. Plastik! Dużo plastiku. Karta promocyjna. Uff, to jest karta promocyjna. Tak jest, Black Star Promo. Czasem robią nas w konia i wkładają karty holograficzne, że niby promka, że to, że sram to, a się okazuje, że to zwykła karta holograficzna po prostu z danego setu, więc nie dajcie się, uczulam was. Sprawdzajcie zawsze, czy tam jest ten Black Star Promo faktycznie na, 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 e, na dole po lewej stronie, czy, czy tego nie ma. Mamy, słuchajcie, kolejny dropik, powiedzmy, powiedzmy, że drop, tak? Jest to reverse, Pokeball, Holofoil, mamy Munkidori oraz, moi drodzy, trzeci boosterek z Poster Collection, a w środku jest, słuchajcie, Pikachu! Tak jest! <laughs> Dobrze, słuchajcie, na dzień dobry leci Pikachu, uff, bardzo, bardzo fajnie. I odwrócony Ogerpon, tak więc y, posterek oddał, dobra, na dzień dobry posterek oddał. Ludzie mnie naprawdę znienawidzą za tego Prismatika, po prostu co nie dotknę, to zamieniam w złoto, <laughs> dosłownie. Następnie mamy Accessory Pouch boxy, tego, tego, tego nigdy nie otwierałem, naprawdę, tego nigdy nie otwierałem, więc dla mnie to jest jedna wielka niewiadoma, co to takiego jest. No widać, że tutaj jest jakiś futerałek, jakaś nereczka albo nerko podobne. Dobra, to jest, tak jest. Można, słuchajcie, może to służyć, to jest e, urządzenie multifunkcyjne. Po pierwsze, może to służyć jako rękawiczka, prawdopodobnie możecie to sobie nałożyć na stopę albo na coś, na inną kończynę. E, jako futerał, na przykład na magazynki A R piętnaście albo na A K czterdzieści siedem. No i pewnie na, na karty. W sumie nie pomyślałem o tym, na karty to też może się przydać. Dobra. I lecimy, moi drodzy, mamy pięć boosterków. Mamy Tyranitara, ponownie, ponownie Tyrek, już jednego mieliśmy dzisiaj. Czas na drugiego, więc baryłka wleciała, złota, nie byle jaka, to nie jest yy, byle gówno, wiecie o co chodzi. To jest naprawdę fajny dropik. Dobra, jeszcze jak S i R K wleci, to już w ogóle będziemy w domciu. Ale no niby drop rate jest jaki jest, chociaż ja mówię, nie mogę narzekać, bo na sto dwadzieścia otwartych około box, y, boosterów poleciało nam, poleciało nam, no, no parę ładnych S I R-ek, już nie wiem ile, ale sporo, sporo S I R-ek, więc ja mówię, moim szczęściem do Prismatic Evolutions, no nie mogę narzekać. W całości wyszedłem na pewno na plus, chociaż brakuje mi tutaj, no, paru jeszcze e, Special Illustration Rarek z Evolucji, no to wyleciał mi Espeon, wyleciał mi ostatnio Jolteon. Tak więc jeden boksik mamy za nami, ja wyciągnę, pozwolę sobie wyciągnąć boostery z tej całej trójki, która tutaj jeszcze jest. Będziemy mieli więc dwanaście kolejnych boosterów. No powiem wam, moi kochani, że otwierając te boksy właśnie w większych ilościach, to sporo tego plastiku. Mogliby troszkę pomyśleć nad innym e, pakowaniem takich produktów. Ale co, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Słuchajcie, lecimy. Mamy, mamy Treasure Tracker jako Ace Speczek. Jest kolejny dropik, więc powolutku się rozkręcamy. No mamy Atticusa, mamy Pikacha. Ciekawe, ciekawe, czy, czy, czy dzisiaj będzie równie hojna i równie hojny ten dodatek, tak jak to właśnie jest y, na ostatnich openingach. Tak więc w szczególności dowiedzieliśmy się też bardzo ciekawych rzeczy, że każdy produkt w zasadzie dropi lepiej bądź gorzej z tego setu. Booster Bundle mam wrażenie, że dropią najlepiej. Nie, nie w wszystkich dodatkach tak było, tak? Na przykład w sto pięćdziesiąt jeden nie miałem tyle szczęścia przy otwieraniu właśnie Booster Bundli, tak przy Paldean Fates czy przy Prismatic Evolutions w sumie to mi srogo dropiło. Dobra. Mamy chociaż jedną Master Ballkę też chętnie bym zobaczył. Wiadomo, że pomarzyć można, ale co z tego będzie, to zaraz się okaże. Te access, te, te boxy co są, te accessory pouch boxy, też jest to ciekawy produkt. W sumie nie wiem, dla kogo skierowany, co można z tym począć. Tak jak mówię, no można magazynek na pewno schować. <laughs> Mamy wspaniałego Tuska. No leci nam te, tych, tych, tych reversów dużo. Właśnie to jest to, co my tak trochę od tego setu cały czas em, cały czas odpycha, to są te rewersy, bo no reverse za reversem. Okej, mamy, słuchajcie, Slowkinga, jest Master Ballka, jest jedna Master Ballka, mamy jedno złotko, jest jedna Master Ballka, jak na razie jest, jest całkiem fajnie. Tylko wiecie, po prostu z tymi reversami nie za bardzo co jest zrobić, bo ja jakbym zbierał cały Master Set, to pewnie bym zbierał w Master Ballkach, no ale ja to ja, może nie wiem, dajcie znać, co wy z tym robicie, bo byłbym, jestem, jestem naprawdę ciekaw, co wy z tym robicie. Czy zbieracie z tego Master Set, czy wolicie właśnie Master Ballki jak już. Okej, mamy Rhyhorna, jest kolejny full artowy trener. Nie jest źle, jak na razie nie jest źle, leci nam dobrze, dobrze, jak y, na ten dodatek to bym rzekł nawet bardzo dobrze. Eee, Munkidori w reversie, tak jest, raczej w reverse Pokeball Holofoil, o tak się pełna nazwa nazywa. Mamy jeszcze trzy boostery. Tu mieliśmy jak na razie z tego to jedną Master Ballkę, mieliśmy jednego full arta. Zobaczymy, czy coś jeszcze sensownego tutaj nam wyskoczy. Więc zawsze to nawet może być magia, wiecie, ostatniego boostera. Różnie to bywa. Leafeon, Glaceon.
I ostatni boosterek z tych punch boxów. Już widzę Ace Peczek oraz mamy Groudona. Moje odczucie Accessory Punch Boxów to takie... Takie sześć na dziesięć, no takie sześć na dziesięć. Nie wiem co za bardzo co z tymi punch boxami zrobić, ale mówię, ja jestem, wiecie, kolesiem, który ma ponad trzy dychy na karku i trochę inaczej podchodzi do tych produktów. Lecimy, mamy trzydzieści pięć boosterów, więc jest to tak zwany It's the final countdown. Tryryry. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli chciałbyś gradować swoje karty, czy to w P S A, czy w C G C, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego, tym bardziej, że Poke Collectibles jest jedynym w Polsce autoryzowanym partnerem C G C. Więcej informacji znajdzie się na dole w opisie pod filmikiem. I tak chciałbym właśnie zakończyć, e, z miłym, z miłym takim, mam nadzieję, wspomnieniem właśnie ten dodatek, więc zobaczmy, czy, czy tak go będę miał, czy, czy tak go będę trzymał w pamięci. Więc, e, no mówię, no początki były, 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 były takie se, później dopiero zacząłem się rozkręcać i teraz jest czas na to właśnie finalne zakończenie. Będzie łącznie, myślę, że chyba tak między sto sześćdziesiąt a sto pięćdziesiąt boosterów, co, co otworzyłem z tego dodatku, więc nie była to jakaś nie wiadomo jaka ilość, wiecie, tak jak na przykład, y, właśnie <laughs> mam to z, <laughs> robię to z Destiny Rivals, tam to się tego trochę więcej naotwierałem, nawet, y, nie tylko na kanale, ale lubię też sobie poza kanałem otwierać, no to, to tam mi faktycznie fajnie i podropiło i ten dodatek tak dobrze mi, mi pooddawał. Z Prismatic Evolutions to też jest ok, no mówię, ale chciałbym, chciałbym zakończyć z dobrym przytupem po prostu. Ten set to jest pewien rozdział, który naturalnie trzeba zamknąć, tak jak bywały jeszcze boostery z Evolving Skies i gdzieś się to otwierało i był też taki, wiecie, ostatni moment, żeby, żeby jeszcze to pootwierać, to jest właśnie taki sam moment tutaj z tym setem, więc oby z dobrym dropem, a jak nie, no to, to chuj, to będzie Pikacz. Z Pikacza też już jestem zadowolony. Niektórzy z was otwierali po całe case'y, całe case'y tych, y, produktów, czy to E T B-ki, czy jakieś inne, inne, inne produkty i no nie, nie, nie leciało zbyt dobrze, więc nie mogę w sumie na swój drop rate narzekać. Mamy Umbreona, niestety był to zwykły Umbreon w rewersie, żadna Master Boleczka.
Groudon, dobra, mamy teraz serię pustych boosterów. Noctowl! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Trzeba tutaj poprawić coś, no. Już prawie połowa z tej kubki za nami. Już prawie połowa, no jeszcze tutaj sześć siedem boostereczków jest. Tak więc troszkę ponad booster box, gdybyśmy to mieli tak przeliczać. Okej, dobra, mamy Riolu. <laughs> Pragnę, pragnę napomknąć, że te właśnie luzem boosterki są z tak zwanych tech blisterów, czyli trzy paków, to się trochę inaczej nazywa przy tych special setach. Mamy Badeła, Budeł, Badeł, zwał jak zwał, Pokemon, Kwiat, Larvitar, Whimsicott. Oj, oj, oj. Czyżby, czyżby Prismatic Evolutions dzisiaj mnie tak trochę, wiecie, nie chcę to powiedzieć zbyt wulgarnie, ale no nie po, nie, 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 nie popieścił? Chyba tak. Dobra, jak na razie pierwsza połówka ewidentnie nas nie popieściła. Sylveon, dobra. To sobie położymy na bok. Dobra, mamy jedną kubkę, mamy druga kubka, słuchajcie, kubka, kubka, nie chcę powiedzieć, że śmieci, ale, ale pseudo-dropów versus kubka prawdziwych dropów. Początek bardzo fajnie, no, no i na tym <laughs> zakończę. Początek bardzo fajnie, tak jest. Z małych rzeczy też trzeba się w życiu cieszyć. Przecież nie wszystko w życiu mo- można mieć. Dobra, okidoki. No i to jest Prismatic, jakiego pamiętam, tak jest. To jest Prismatic, o którym wszyscy mówią. Mamy hipopotasik. Come on, baby. Okej, Ortega, trzeci full artowy trener. No słuchajcie, jak będziemy tak dropić, to dale, do daleko w życiu nie zajdziemy. <laughs> Normalnie bitch slap. Prismatic ewidentnie mi bitch slapa tutaj zaprezentował. No ale dobra, jeszcze trochę rzeczy może się w życiu nam zmienić, bo mamy... Mamy jeszcze trochę, jeszcze trochę jest. Jeszcze jest garść boosterów, jeszcze chyba z tego zdycha jest. Ale już taki czuję, wiecie co, taką... Tak gorzko, gorzko jest. Myślałem, że będzie więcej słodyczy dzisiaj. Myślałem, że to szczęście będzie mnie dłużej trzymać. A jak na razie czuję... No... Smak... Smak porażki. Dusknoir oraz mamy, słuchajcie, drugą Master Ballkę. A jest to Hoot Hoot. Uf uf. Hoot Hoot uf uf i Dusknoir. Dobra, dwie Master Ballki. Powolutku, powolutku, nie śpieszymy się. To znaczy trochę się powoli śpieszę. Powoli się śpieszę. Bo powoli nam się boostery kończą. Sneasel Measle. Trzeba było na tym Pikachu przestać otwierać. Tak jest, no Red. Red, tutaj serce ci... Serce co innego mówiło, co innego mówił rozum. A co innego portfel. No portfel płacze. Ewidentnie. No i bat! Aż się tutaj dropy nam sypią. Nie w tym pozytywnym słowa znaczeniu niestety. No dajcie coś. Daj tam mi coś. Fan Rotom. Syf. Straszny syf. To miało inaczej wyglądać. Każdy opening w tym roku kończył się jakimś chase'em. No dobra, no mamy tą złotą baryłę, tak. Jest to gdzieś tam poniekąd jakiś chase.
Chyba najdroższa ultra rarka jaka jest z tego dodatku. Niemniej jednak S I R-ki. Gdzie one są? Gdzie są S I R-ki? Gdzie są S I R-ki? Najgorsze jest to, że już nie mam, nie mam już żadnej tajemniczej broni, żeby, wiecie, wlecieć tutaj z, e, z jakimś dodatkowym pryzmatyczkiem, tak jak to czasem robiłem. Mamy Amarysa. Krucho, krucho. <laughs> Ale nas zmiótł dzisiaj Prismatic. Po prostu nas zmiótł. Kieran! Byłbym naiwny, jakbym się w sumie nastawiał inaczej. Tak więc gdzieś biorę to wszystko na klatę. No i teraz wszystko albo nic. Wszystko albo nic, słuchajcie. Wszystko albo nic. Już wiem, że nic. Już wiem, że nic. Mamy Dunsparce'a, Archaludona. Ach. Stary, dobry Prismatic. Jak mi ciebie brakowało. Jak mi ciebie brakowało. Mamy Baryłę. Jest Slowking, Master Ballka. No i moi kochani, Hoot Hoot również w Master Ballce. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmików takiego pokroju. I co? Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.